Piknik, odpoczynek czy uroczystości patriotyczne? Jakie macie plany na tegoroczną majówkę? W Krośnie Odrzańskim zapowiada się kilka atrakcji. W piątek 2 maja Park Tysiąclecia od strony ulicy Czarnieckiego stanie się miejscem pikniku patriotycznego. O godzinie 14 rozpoczęcie pikniku, w ramach którego nie zabraknie warsztatów plastycznych, dmuchańców, stoisk z jedzeniem. Do tego swoją strefę sportu przygotuje Ośrodek Sportu i Rekreacji. O godzinie 15 druga edycja konkursu Mam Talent Patriotycznie. Nie zabraknie tradycyjnej próby bicia rekordu długości flagi. Czy uda się pobić 313 metrów i 10 centymetrów z 2023 roku? Przekonamy się już o godzinie 16. Natomiast o godzinie 17:30 występy patriotyczne. Warto zostać z nami do samego końca, bo o 18:30 rozstrzygnięcie konkursu muzycznego. W sobotę 3 maja burmistrz Krosna Odrzańskiego, dowódca garnizonu oraz proboszcz parafii świętej Jadwigi Śląskiej zapraszają na uroczyste obchody 234. rocznicy uchwalenia Konstytucji 3 maja. O godzinie 10 msza święta w intencji ojczyzny, natomiast o godzinie 11 uroczystości patriotyczne na placu Świętej Jadwigi Śląskiej. Zapraszamy do wspólnego świętowania.